Witam Was serdecznie, dzień piąty w Los Angeles i dzisiaj zaczynamy dzień, to znaczy jest już godzina prawie druga, od zakupów, bo tak jak Wam wczoraj mówiłam, w niedzielę już wylatuję, więc chciałabym kupić wszystko, co jeszcze chciałam sobie kupić, Victoria's Secret, popatrzeć za rzeczami na rozstanie, kupić coś mojej mamie, siostrze i tak dalej. Dlatego jesteśmy teraz w centrum handlowym w Los Angeles. Jest strasznie gorąco na dworze. Nasz dalszy plan to pojechanie do downtown LA, ale to troszeczkę później, żeby się troszeczkę ochłodziło i żeby słonko troszeczkę zaszło. Tak, żeby było na dworze można, tak, żeby na dworze można <laughs> było wytrzymać. Właśnie widzę już Victoria's Secret, jest Bath and Body Works, także idziemy i będziemy kupować dla Was rzeczy i dla mnie rzeczy. Okej, sprawa wygląda tak, że Victoria's Secret jest jedną wielką porażką, nie ma nic. Pani właśnie w sklepie też powiedziała, że zmieniają kolekcję z letniej na taką jesienno-zimową, dlatego są to takie ostatki, także z czasem raczej nie trafiłam, po prostu nie ma nic. I dlatego muszę teraz coś najpierw zjeść, tutaj moje jedzenie. Panda Express Orange Chicken i Sweet Fire Chicken, także smacznego, Jessa, tak na doła, <laughs> na doła trochę jedzenia. Jesteśmy właśnie w Target. Wiecie, Jessa uwielbia supermarket, jesteśmy w Target i kupuję EOSy do rozstania i dla mojej siostry. I jedziemy dalej do Downtown i może tam znajdę coś Victoria's Secret. O, jakie brzydkie światło. Po godzinie w aucie w Uberze dojechaliśmy w końcu do Los Angeles Downtown. Ja prawie w tym aucie zasnęłam. Cały czas jeździliśmy jakimiś przedmieściami, ale teraz tutaj jesteśmy. Tutaj po prawej mojej stronie mamy już następny Victoria's Secret, w którym mam nadzieję będzie troszeczkę więcej rzeczy niż w trzech poprzednich, w których byłam. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda Los Angeles Downtown. To jest dzielnica, w której znajdziecie wszystkie wieżowce w Los Angeles. Zobaczymy, czy mamy gdzieś jakiś punkt widokowy, gdzie możemy wejść, aby zobaczyć to z góry. A jak nie, to po prostu zostaniemy tutaj i będziemy szukać prezentów. A więc tak, spędziłam właśnie ponad półtorej godziny w Victoria's Secret i znalazłam kilka rzeczy. Tutaj są moje reklamówki. A, widać je? Kurde. O, tutaj. Znalazłam kilka rzeczy. Uff, i jestem wykończona, powiem wam szczerze, już prawie słońce zaraz będzie zachodzić, bo tak długo tam siedziałam w tym sklepie. Jeszcze teraz chcę iść do Bath and Body Works. Jesteśmy teraz dalej tutaj w Los Angeles Downtown. Jeszcze wam nawet nie pokazałam, jak tutaj wygląda, więc zaraz pójdziemy dalej, bo sama się nie spodziewałam, że aż tyle czasu spędzę w jednym sklepie, bo ja ogólnie nie lubię za dużo czasu spędzać w jednym sklepie, a tu proszę, Victoria's Secret zawsze mnie tak pożre, że już nie umiem stamtąd wyjść. Okej, a więc za chwilkę idziemy dalej i pokazuję wam downtown. Krótka przerwa na Starbucksa. Zobaczcie, jaki kubek z takim klapkiem. Jest to Refresher, ale nie Very Berry i nie hibiskus, nie lemon, czy jak to się tam nazywa, tylko truskawkowa Refresher i jest bardzo pyszna i orzeźwiająca. Teraz idziemy dalej. Zawsze mówię, teraz idziemy dalej, nie wiem dlaczego.
Powiem szczerze, że ta dzielnica tutaj, czyli Downtown i teraz jesteśmy na Jewelry District i zaraz będziemy na Fashion District. Przypomina troszeczkę Nowy Jork, ogólnie cały czas jest jakieś zamieszanie, bardzo dużo aut, bardzo dużo ludzi, wysokie budynki. Także troszeczkę się można poczuć jak w Nowym Jorku na małą chwilę, ale jednak jesteśmy jeszcze w Los Angeles, są palmy i tak dalej. Także mamy wysokie budynki, obok nich palmy. Coś ciekawego. Ja w tamtym roku tutaj nie byłam, jestem tutaj pierwszy raz. Nie będzie to moja ulubiona dzielnica w Los Angeles, ale warto zobaczyć. Siedzimy z Aleksem na ulicy. Aleks, jak ci się podoba?
Super.
Super. Siedzimy na ulicy z tutaj reklamówkami, czekamy na autobus. Tutaj w LA na przystanku nawet nie możecie zobaczyć, kiedy autobus jedzie. Tylko nie ma takiego czegoś jak rozkład jazdy. Po prostu jeżdżą sobie, kiedy chcą. W internecie też nic nie pisze, także po prostu trzeba czekać. Nawet nie ma ławki, żeby usiąść. Fajnie jest. Trzeba czekać, aż autobus przyjedzie. Także tak siedzimy sobie, głodni, zmęczeni. I downtown nam się w ogóle nie podobał. Tak jak mówiłam, trochę takie uczucie Nowego Jorku, trochę <laughs> śmierdząco, brudno, troszeczkę dziwni ludzie. Budynki też nie za ładne, także raczej nie polecam downtown. Nie, raczej nie. Czekamy teraz na autobus i jedziemy do domu, to wszystko odstawić, następnie coś zjeść. Przyjechaliśmy z Aleksem na chwilę do domu i zabieramy rowery. Tak, Aleks?
Nein.
Nie? <laughs> Tak. I jedziemy coś zjeść. Z tego wszystkiego, bo tak Victoria's Secret mnie pochłonął, zapomniałam kupić coś na rozdanie. Tak, wiem. Dobrze się zaczęło, kupiłam na rozdanie EOSy i później zupełnie o rozdaniu zapomniałam. Nie kupiłam nic. Mam nadzieję, że jutro jeszcze kupię pocztówki, żeby wam wysłać i wysłać mojej babci, która <laughs> zawsze czeka na pocztówki. Także mam nadzieję, że to uda mi się zrobić, bo jutro jest taki ostatni pełny dzień dla mnie w Los Angeles. A w komentarzu możecie mi dzisiaj napisać, czy chcecie vloga z ostatniego dnia, czyli z niedzieli. Będę w Los Angeles do godziny 15, o 17 mam lot. Następnie lecę do Moskwy, a z Moskwy do Amsterdamu, do Holandii. Tak. Także możecie mi odpowiedzieć na to pytanie. Teraz idziemy jeść. Jeść. Jessa jedzie na rowerze po jedzenie.
Coraz lepiej mi to wychodzi. <laughs> Brałam wprawie w jeżdżeniu na rowerze z kamerą w ręce. Jesteśmy właśnie w Wendy's. Mamy z Aleksem od kilku dni taki maraton próbowania wszystkich fast foodów, które kiedykolwiek widzieliśmy w internecie lub w jakichś filmach amerykańskich chcielibyśmy spróbować. To znaczy ja już to wszystko próbowałam w tamtym roku, Aleks jeszcze nie, dlatego jesteśmy teraz tutaj w Wendy's i zamawiamy jedzenie. Chyba tylko w pierwszy dzień byliśmy gdzieś w takiej bardziej porządnej restauracji. Wczoraj też nawet byliśmy w takim miejscu, gdzie jedzenie było ok, Cheesecake Factory to też jest takie miejsce, gdzie można usiąść i zjeść, a tak tu za dnia praktycznie zawsze próbujemy nowych fast foodów, co jest, wiem, bardzo niezdrowe, ale mnie to nic nie obchodzi, bo jestem tylko teraz jednak tydzień w Los Angeles, także mogę, prawda? Tak wygląda nasze jedzenie. Ja mam nuggetsy, frytki, cheeseburgera i chocolate frosty, czyli najlepszy shake czekoladowy, jaki można dostać w fast foodach. Sos słodko-kwaśny, Alex ma cheeseburgera. Smacznego! Jesteśmy już z powrotem w domu i idziemy za chwilę spać. Cały zestaw, który Wam pokazywałam, kosztował mnie 4 dolary, czyli nie za dużo. Ogólnie nie wydaję tutaj za dużo pieniędzy na jedzenie. Jutro chyba jedziemy do Newport. Przyjeżdżają moi znajomi z Las Vegas, nas odbierają rano i chyba jedziemy do Newport na plażę i później chyba do takiego outletu, bo chciałabym kupić jeszcze coś dla taty i dla mojej siostry. Także myślę, że tam pojedziemy. Na dzisiaj to już koniec. Żegnam się z Wami. Możecie mi odpowiadać na pytania, które Wam zadałam w tym vlogu. Widzimy się za 2 dni w nowym vlogu z Los Angeles.